Zobaczcie, ile tutaj żuków jest. Zobaczcie. Zobaczcie, jak wiele, jak wiele jest tu. Stado niemałe to jest. To już nie jest jednoosobowa wataha, chociaż nie może być jednoosobowa wataha. To, to jest niemożliwe, bo tu jest wiele żuków. I po prostu one sobie świetnie rajcują. Nóżki kozierać. Żuki żyją sobie tu. Żuki mają sobie swe gleby, móc poznać świat. Tutaj jeden chował się, a tutaj trzy chodzą sobie tu. No i tutaj trzy.